Kiedy uczymy się tak, oddawać tak, tę, tę część tak, Bogu na jakiś wybrany cel, tak, z tą myślą, że nie wszystko do mnie należy. Bo ta przypowieść pokazuje nam, jaka jest ludzka chciwość, która prowadzi do nieposkramiana, nieprzepracowana, prowadzi do rzeczy najgorszych, że człowiek chcąc posiadać, jest w stanie nawet zabić. I widzimy tutaj bardzo wyraźnie także Bóg posyła Jezusa Chrystusa, który też zostaje zabity.